Jest to... Ja mam na imię Adi, to jest Patryk.
Cześć wszystkim.
To właśnie była farma, ale usunąłem video z niej, to mo.
Przez przypadek ja nacisnąłem guzik i się stało.
<laughs> O, no właśnie, się wszystko waliło.
Jesteśmy w Bishop Auckland, w mieście Lincoln. Jak wiecie, jesteśmy w Anglii. Jesteśmy dookoła wody oczywiście. Tutaj jest... Na razie my chodzimy tak dookoła farmy. Tam za niedługo będą takie konie. Będziemy karmić. A teraz resztę do Adriana wam on opowie.
No, to ja jestem Adrian, nie? Tak, trzymaj kamerę, bo wtedy ci co to będą widzieć, no to tak będą musieli zrobić. Ale chodź. No to teraz jak wam mój kolega powiedział, o kurde, auto jedzie.
Poczekaj, auto.
No to
Jak widzicie, tutaj stare auta jeżdżą takie o. O.
czekaj, ja to...
Jedzie tak.
Już?
No.
No i to już nacisnąłem to czerwone.
No już nagrywamy od nowa.
No. No to jak widzicie, tam jest dużo fajne właśnie zielone pole.
Jak w Polsce, nie?
Droga jak w Polsce, stara, dziurawa. Tylko w niektórych miejscach tak może być. Ja po prostu kocham takie rzeczy, farmy. Ja sobie marzę, że jak będę starszy, no to kupię sobie dom na farmie i kury będą cię budzić, koguty będą cię budzić z rana. Wiesz, ten zapach z rana, wszystko gotowe i właśnie to jest takie nasze marzenie.
No, mieć stare polskie traktory, kombajny, różne zwierzęta polskie, no wiecie jak to jest.
Takie.
To wszystko, co mogę powiedzieć, nie?
No to znowu teraz do mnie, no to przed to były farmy i to były, kurde, kebaby, z tego się tu robi te kebab, tutaj w Anglii zowiec się robi, chyba w Polsce tak samo, nie wiem, bo jeszcze nie jadłem.
Zowiec
W Polsce ja się tu wyprowadziłem, jak miałem tylko 9-10 lat. Mój kolega się tu przeprowadził, jak miałeś ile?
10 lat.
10 lat się tu przeprowadził. No, przeprowadził się tu, jak miał 10 lat, to jak dojdziemy, to będziemy karmić konie, no to będzie już drugi odcinek.
Jak widzicie, jak się tutaj podbliża.
No to wiecie.
Tam ktoś jedzie na rowerku, nie? I tak
Ja się przybliżam.
Tak to jest, no dwóch ludzi na rowerku, fajna pogoda. Czasami tutaj pada, ale no cóż, to jest Anglia, nie? Dookoła wody to tu zawsze pada. Tak samo jak w Polsce, ale w Polsce to jest pogoda normalnie perfekt. Tam dużo więcej ludzi idzie, o zobaczcie, 3, 4, 5. Co mogę powiedzieć? Jest super. To, jak?
Czekaj. I teraz w drugim odcinku wam pokażemy, jak karmimy konie, więc nara.
Nara wszystkim. Mieliśmy tu nagrywać, aż będziemy.